Wszystko zaczyna się w tobie. Jeśli nie wierzysz w siebie, nikt nie będzie w ciebie wierzył. Jeśli nie szanujesz siebie, nie otrzymasz szacunku. Jeśli czujesz się nikim, tak właśnie będziesz postrzegany. Jeśli nie kochasz siebie, innym trudno będzie cię kochać. Dopiero gdy uzdrowisz związek z samym sobą, uzdrowisz relację z innymi i pogodzisz się ze światem. Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i witam was w kolejnym odcinku, gdzie przeczytam wam tekst od Kimberly Gougen, bardzo ciekawy i warty wysłuchania i zrozumienia go, gdzie ja muszę go zrozumieć i inni ludzie powinni go zrozumieć. Uważam, że muszą, bo to jest dobre i dla dobra wszystkich, poważnie. I zaczynamy sobie w takim razie. Polecaj ten tekst, zostawiaj łapki w górę, zostaw łapkę, napisz komentarz, subskrybuj kanał i zaczynamy z tekstem Kimberly. Przez dziesiątki tysięcy lat żyliśmy w systemie po kolejnym systemie. Nie przez nas stworzonych, ale przez nich. Manipulowali każdą częścią naszego społeczeństwa, aby pozostać liczącymi się dla swoich mistrzów. Po raz pierwszy od tysiącleci ich system załamuje się na wszystkich frontach. Powiedzieli mi, że to nigdy nie zadziała. Nie zostało to odpowiednio zaprojektowane, aby zadziałało. Miało to na celu samozniszczenie w czasie żniw ludzkości. Czysty łupek, jak to nazywali zepsutego i ponownie. Zasianie ludzkości mogło odbyć się tylko przez tych, których nazywali się czystymi. Ten proces powtarzał się osiem razy, ale nie tym razem. Każda konstytucja, każde prawo, każda zasada, każda religia, komunizm, demokracja, socjalizm, monarchia, wszystko zostało stworzone przez nich. A jednak wciąż gonimy za starym, zapominając, że to nigdy nie było nasze. Zawsze było ich. Musimy mieć nowy system. Nasz system musi być lepszy. Musi to być integracyjny, współzależny świat. Definicję współzależności można najlepiej opisać, patrząc na ludzkie ciało, planetę i wszechświat jako całość. Zasady współzależności są kluczem do istnienia całego systemu natury. Najlepszym tego przykładem są komórki ludzkiego ciała. Łączą się ze sobą poprzez wzajemne dawanie z korzyścią dla całego ciała. Każda komórka otrzymuje to, czego potrzebuje, aby istnieć, a resztę swojej siły kieruje na ogólne ciało.
Oznacza to, że wszyscy mamy do odegrania rolę, każdy wpływ ma na życie innej osoby. Inny przemysł, inne miasto, inną wioskę, ocean i oczywiście całą planetę. Aby plan odbudowy zadziałał, wszyscy musimy współpracować, ci, których znasz i ci, których jeszcze nie spotkałeś. Pieniądze były systemem kontroli. Zostały stworzone, aby kontrolować przepływ i wymianę energii, aż wszystko, co musieliśmy dać, zostało skierowane z powrotem do nich. Przepływ energii jest krytyczny, należy go rozprowadzać ostrożnie i uważnie. Ile energii wydajesz dla kabały, dla rządu, aby zobaczyć, co robią lub czego nie robią inni? Dlaczego dajemy im tyle naszej energii i czasu? To musi się zmienić i musi się to zmienić teraz. Musimy poświęcić naszą energię na wymianie, na wymianę miłości, a nie na nienawiść do innych. Nasz system musi szanować życie i energię, którą nam daje. Oraz my, którą też dajemy systemowi. Ma to kluczowe znaczenie dla naszego przetrwania. Świat jest w ciągłym stanie chaosu. Tylko ty możesz to zmienić. Tylko ty, ty, my możemy to zmienić razem na dobre. Jest kilku dobrych przywódców, którzy robią wszystko, co w ich mocy dla swoich ludzi, ale czują się trochę zdławieni przez starą gwardię. Pamiętaj, że jeśli było ich dziesięć tysięcy, jeden milion, dwa miliony lub dziesięć milionów, to wszyscy przepisywali plan, zaczynając od czystej kartki papieru i tworząc obecny system. Nasz sposób, sposób źródła, naturalny sposób, lecz sposoby te nie są już, już istotne. Jedynym sposobem na wygranie gry jest niegranie w nią. Wolność to stan umysłu ponad materią. Jeśli nie zwracasz uwagi na ich systemy sterowania, po prostu nie mają one już znaczenia. To było tekst Kimberly Gougen, warty do przeczytania i rozpatrzenia go, czy jest bez sensu, czy jest logiczny, jest w porządku i czy ma zastosowania w przyszłości. Dziękuję Wam za uwagę, zostawcie łapkę w górę, napisz komentarz, subskrybuj kanał, polecaj filmiki. Możesz mnie wesprzeć tym, co robię finansowo i dziękuję za uwagę. To w takim razie na razie i cześć, do usłyszenia, pa.